Ksiądz Ryszard Halwa, Prawy TV. Serdecznie witam pana profesora Roberta Jerzego Nowaka w kolejnym programie Podsumowanie tygodnia.
Witam gorąco.
Co na pierwszym miejscu jest ważnego się wydarzyło, panie profesorze, żeby przekazać naszym widzom?
No, mieliśmy do czynienia z wyjątkowo skandalicznym kłamstwem. Nie wiem, czy ktoś zauważył poza mną, czy pierwszy tu będę mówił, kogo? Adama Michnika, któremu już kilkadziesiąt lat temu dałem pasującą mocno do niego ksywę Eurołgarz. Otóż w magazynie świątecznym Wyborczej z 5-6 października Michnik powiedział sobie: ja jestem człowiekiem, który milczał w 1966 roku, jak była wielka nagonka na biskupów, trochę z głupoty, braku wyobraźni. Otóż,
Czyli tak jakby żałował tego, że milczał, a właśnie jaka jest rzeczywistość?
że milczał. Nie milczał, a kłamca powinien mieć dobrą pamięć. Otóż już w książce Czarny Leksykon, wydanej w 1998 roku, przypomniałem, że Michnik w najostrzejszym punkcie wojny przeciw Kościołowi i Wyszyńskiemu po ogłoszeniu listu biskupów w 1965 roku, Michnik wsławił się gwałtownym atakiem na kardynała Wyszyńskiego na łamach ateistycznych argumentów. Atakiem odzwierciedlającym, jak przyznawał po latach, głębię myśli kompletnego troglodyty. Tak przyznał w wydanej później rozmowie z księdzem Tischnerem między panem a plebanem, strona 73. Już w 1977 roku Michnik samokrytycznie oceniał w wydanej w Paryżu książce Kościół Lewica Dialog, strona 61, swój udział w potępianiu listu biskupów polskich z 1965 roku. W tym nieprzyzwoitym spektaklu sam wziąłem udział i na samo wspomnienie rumienię się ze wstydu. Wstydzę się ze swojej głupoty. Można pogratulować takiej samokrytyki, ale już o niej zapomniałem.
Czyli tutaj z jednej strony wstydzi się, że milczał, a tutaj okazuje się, że rozbieżność, czyli kłamstwo.
Że milczał, a tu, że mówił i to w sposób wyjątkowo grubiański. W innych częściach tej książki, Kościół Lewica Dialog, strona 31 i 139, Michnik tak pisał w moim środowisku lewicy laickiej. Popieraliśmy politykę represji, często okrutnych, widząc w nich drogę do nowego, wspaniałego świata. Oskarżaliśmy Kościół o reakcyjność i wszystkie inne grzechy główne. Tradycyjnie przywykliśmy sądzić, że religijność i Kościół to synonimy wstecznictwa i tępego ciemnogrodu.
Dlatego później miał kontakt z Kiszczakiem i z tym środowiskiem.
No tak, tak.
Z jednej strony próbował się kontaktować z błogosławionym księdzem Popiełuszko, ale po to, żeby go wydać.
No.
No i tyle.
No, żeby w ogóle w jego szczerość wobec Popiełuszki trudno wierzyć, wobec tak natchnionego, wierzącego księdza, że on mógł szczerze bratać się z nim, ale starał się, on, Bujak i inni.
Tak.
Teraz druga rzecz, gdzie też jeszcze coś zacytuję. Otóż Oldze Tokarczuk już mówiliśmy, ale ostatnio w najnowszej gazecie, warszawskiej gazecie z 25.10 znalazłem zdjęcie Krzysztofa Mieszkowskiego i Olgi Tokarczuk na tle krzyża przerobionego na swastykę.
Tak.
Nie wiem, czy to będzie widoczne.
No tak, żenujące. No ale widzimy nieraz wypowiedzi tego Mieszkowskiego, to są żenujące.
No tak, to jest przede wszystkim grubiański, niesamowicie.
To są w ogóle, zapraszają go do telewizji publicznej, a to są żenujące na tematy związane z moralnością, z Kościołem.
A przypomnę, jej najgłupsze powiedzenie to było, kiedy w 2015 roku mówiła: trzeba będzie stanąć z własną historią twarzą w twarz i spróbować ją napisać od nowa, trochę od nowa, nie ukrywając tych wszystkich strasznych rzeczy, których robiliśmy jako kolonizatorzy. Większość narodowa, która tłumiła mniejszość jako właściciele niewolników czy mordercy Żydów. Wymyśliła sobie tych niewolników, ja już mówiłem na poprzednich spotkaniu, że lepsza była bez porównania sytuacja chłopów w Polsce niż pod Prusakami, czy nie mówiąc już o Rosji, nie byli czym jako właściciele niewolników czy mordercy Żydów.
Audycji. No właśnie, to tak jak taka narracja istnieje często w Stanach Zjednoczonych.
No ale tacy z Polski jeszcze podkładają, tacy antypolacy czy antypolki.
Niektórzy tak uważają, ci niewłaściwi Żydzi.
I dalej, wymyśliliśmy sobie historię Polski jako kraju niezwykle tolerancyjnego, otwartego, jako kraju, który nie splamił się niczym złym w stosunku do swoich mniejszości. No więc mordercy Żydów. Przypomnę, że w XVII, XVII wieku mówiono o Polakach, o Polsce Paradisus Judaeorum, raj dla Żydów. Ten zwrot nawet o Polsce ukazał się w wielkiej encyklopedii francuskiej, skądinąd bardzo świeckiej, skądinąd antypolskiej, bo ludzie typu Diderot, Voltaire tam nazywali. I właśnie Polska miała sławę tego kraju ogromnie tolerancyjnego. I zacytuję tu z mojej książki, Co Polska da światu. To może najpopularniejsza z moich książek, polecam. To jest Jak ktoś chce zamówić, 603 199 036, 603 199 036. Otóż co pisał o Polsce, o polskiej tolerancji, skądinąd wróg Polski, niemiecki, pruski feldmarszałek Helmut von Moltke przyznawał, iż starodawni Polacy odznaczali się wielką tolerancją. Przez długi przeciąg czasu przewyższała Polska wszystkie inne kraje Europy swoją tolerancją. Pierwsi Żydzi, którzy tu osiedli, byli wygnańcami z Czech i Niemiec. W roku 1096 schronili się oni do Polski, gdzie wówczas daleko większa tolerancja panowała niż we wszystkich innych państwach Europy. Cytowania za Helmut von Moltke o Polsce tłumaczył G. Karpeles, Lipsk 1885, strony 12, 14, 30. No, proszę księdza redaktora. Mamy tu niesamowitą sytuację. Otóż ja cytuję Niemca, skądinąd wroga Polski, jednego z twórców potęgi pruskiej, który zdobył się na bez porównania dużo większy obiektywizm niż polska pisarka noblistka.
Niż noblistka. No żenujące.
No jak to określić?
No ale niestety mamy takich noblistów. <laughs> Takich noblistów, tak.
Mamy takich noblistów. No. Szymborskiej zdarzały się pochwały Lenina, Stalina, atak na niesamowity atak
Szymborska, tak, no też Wałęsa też wiemy, biskupów.
na księży właśnie z tej, którzy byli w procesie kurii krakowskiej skazani. No a to, co w Wałęsie się dzieje ciągle ostatnio niezwykle chamskie, warto to choć słowem wspomnieć, bo ktoś, kto po pogrzebie, z okazji śmierci Morawieckiego, niezwykle zasłużonego, go atakował jako zdrajcę, no to wywołało dość powszechny niesmak.
No też. Tak. Tak, tak, tak.
Chyba długo nie będzie nawet ta totalna opozycja go przywoływać. A, różne były już cyrki. Kiedyś mało się pamięta, że Wałęsa proponował wiele lat temu Unię z Niemcami. No też dość ciekawe rozwiązanie.
No tak.
Także
No właśnie, jakie mamy następne wybory?
wybory. O wyborach jest ciągle bardzo wiele komentarzy, bardzo wiele komentarzy, bo w międzyczasie wyszło jednak, że wbrew tym akcentom zwyciężyliśmy, wszystko ten, to zwycięstwo było niepełne, nawet powiedziałbym dość pyrrusowe, bo owszem, jeśli chodzi o Sejm, jest zwycięstwo, ponad 8 milionów, ale przegrano Senat, którym przedtem PiS zdecydowanie decydował, tak 60 kilka posłów, stracono senatorów, stracono z parunastu senatorów.
O właśnie, jak, bo to ileś minęło, ale jeszcze tak. Sejm sukces, tak. Tak, miał przewagę.
No niestety, szczególnie żałuję Janka Żaryna, historyka, nie wszedł Żaryn, tak znakomity i obrońca też polskości, obrońca Kościoła, świetnie znający się też na sprawach Kościoła.
Nie wszedł Żaryn. Oj, szkoda, bo to wartościowy senator. Tak, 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 tak.
Nie wszedł senator Ryszka, autor ponad 60 książek, no i to też nie najlepiej świadczy o tych naszych wyborcach.
A no to też, tak, ze Śląska. No ale panie profesorze, czasami nie będzie tutaj jakiejś równowagi, bo tak, jeżeli ktoś zagarnie wszystko, jeżeli nie ma kontrofensywy, to wtedy robią co chcą.
No ja wolałbym, żeby tą kontrofensywę stanowiła jakaś siła na prawicy, tak jak na przykład na Węgrzech jest Jobbik.
No tak.
U nas weszła Konfederacja i to jest ważne, z 11 posłami.
No tak.
I ważne, żeby zabrzmiewał głos Bosaka, Winnickiego, Brauna i tak dalej. Ale mówię, ubolewam, że po prostu jednak taki Senat daje możliwości przyhamowania wielu spraw na długo.
No przyhamują, bo to będzie proces długotrwały.
A reformy i tak szły za wolno i PiS się odgrażał, że w drugiej kadencji to już zrobi bardzo wiele. No, bardzo to cienko.
I jest obawa, że może za kilka lat stracić i na pewno straci wiele.
No i teraz jest też jeszcze to, aha, no PiS płaci też za swoje błędy. A dlaczego nie pośpieszono się z Gawłowskim na przykład, który wystartował jako niezależny, choć miał zarzuty przeciwko sobie?
A no właśnie.
Dlaczego go nie skazano za tak, tym wszystkim?
Dlaczego prokuratura nie zajęła się nim? Tak.
Dlaczego nie ostatecznie rozwiązano sprawy Kwiatkowskiego? Co więcej, on był prezesem NIK-u przez całe 4 lata.
No tak.
No i to jest i przy tym byłoby już te dwa głosy mniej i bardzo znaczące. Poza tym znów pytanie, a dlaczego PiS płaci za to, że ma taką niebywałą skłonność do wszystko do siebie grabienia na prawicy i to już kiedyś to zdenerwowało Marka Jurka, abstrahując od tego, że mam o jego ostatnich poczynaniach i nie tylko bardzo złe zdanie, to pójście do Kukiza.
Tak, tak, niestety, a była szansa, żeby prawdziwa Europa, Zjednoczenie Chrześcijańskich Rodzin, Marek Jurek i Piotrowski, żeby tutaj była zdrowa taka kontrofensywa.
Tak. No właśnie. No ale kiedyś poszedł
I uwalili to.
do PiSu i miał obietnicę Piątego miejsca we wszystkich regionach i oszukano go.
Tak.
To nie był pierwszy, ale już któryś tam oszukany przez rządców PiS-u, w tym Kaczyńskiego, bo dostał tylko coś chyba 1/5 czy 1/6 z tych obiecanych miejsc i w rezultacie zdobył zaledwie jednego posła w Gdyni, Kic-Waltera, nie pamiętam.
No, oszukano, tak, zgoda.
Teraz, więc nie dogadano się, gdyby na przykład mieli też poparcie Prawicy Rzeczpospolitej, zawsze byłyby jakieś głosy do tych senatorów. Druga rzecz,
A no właśnie, bo kandydowali różni.
gdyby zamiast postawili się na walkę z Konfederacją w sposób ohydny, Konfederacja zdechła, pisał Lisiewicz, wicenaczelny Gazety Polskiej, triumfował po niewejściu ich do Parlamentu Europejskiego, mało co. No i co? Co dała ta walka? Pozbyto się możliwości dogadania, że też takie głosy konfederatów w tych regionach senackich, może by z jeden konfederata w końcu też przeszedł.
No ale przecież był Hambura, sensowny prawnik z Warszawy, to też gdyby się jego wsparło, to mógłby zostać.
Hambura jest znakomity w ogóle i walczy ciągle o polskie interesy, o prawa mniejszości.
No właśnie, tak. Tak, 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 tak.
No, wyjątkowo go cenię, cieszę się, że ksiądz redaktor ma podobne ten.
Tak, bardzo, tak.
No więc zmarnowano tutaj szansę takiego jakiegokolwiek jeszcze dodatkowego pozyskania głosów na prawicy. A lewica cała, i lewica i centrum, ta liberalna i liberałowie, wszyscy poszli razem.
Tak zjednoczyła się z PZSL-em, z tymi wszystkimi.
No i w rezultacie mamy tą sytuację. Jeszcze zgarnęli Kukiza, który przedtem popierał Dudę, popierał PiS w niektórych tych, a potem teraz zdradził.
Tak, tak, no właśnie. Ale właśnie, panie profesorze, a jak pan widzi perspektywę wyborów prezydenckich? Bo to też już zaczyna się kampania.
To jest wielka niespodzianka.
No,
Wcale nie jest to takie pewne, już zresztą z PiS-u przyznają, że Duda przejmie.
że Duda musi zostać, tak?
Bardziej, że popełnił wiele błędów. Ja zresztą napisałem książkę ogromnie krytyczną o Dudzie. Przede wszystkim niesamowita skrajna prożydowskość, która kosztem Polski, ostatnio też w Stanach, gdzie się kontaktował, długie spotkanie między innymi z Abrahamem Foxmanem, prezesem Ligi Antydefamacyjnej, najbardziej zajadłym chyba antykatolikiem i antypolakiem w Stanach spośród Żydów tamtejszych. No, dziwię się, że prezydent Duda jakby nie miał tym pojęcia, to już jego kolejne spotkanie z Foxmanem, który kiedyś w 2008 roku Występował do Unii Europejskiej, aby zakazać w ogóle działania Radia Maryja. Foxman, który był uratowany przez nianię katoliczkę, Polkę, i który no, atakował w skrajny sposób pasję Gibsona. W ogóle to jest cały problem. Ja chciałbym napisać coś więcej. Ucieczka od wdzięczności, to znaczy jak wielu z tych Żydów, którzy byli ratowani przez Polaków, przez katolików, potem atakowali ich i to antykatolickie i antypolskie.
A no właśnie. Czyli mają działania antykatolickie i polskie.
Tu właśnie Foxman jest takim przypadkiem. Ja tam gdzieś mam o Dudzie jeszcze. Poza tym no, zablokował reformę Sejmu swoimi głupimi wetami, skandalicznymi, szkodliwymi, bo gdyby wtedy nie było tych wet, to by reforma...
A no tak już mielibyśmy. Tak.
A poza tym ja tu mam głos chyba, sprawdzę, Wybranowskiego, który przypomniał to, o czym ja pisałem w książce o Dudzie, że kiedyś doniósł na Dudę do Kaczyńskiego. Na Dudę, na Ziobro do Kaczyńskiego. Chociaż
Mimo to, że pracował kiedyś u Ziobry, tak, Ziobrze, tak, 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 tak,
i wszystko zawdzięczał, od niego zaczął się jego awans, bo dopiero Ziobro wyniósł go na wiceministra w Ministerstwie
tak, tak.
Sprawiedliwości. No i był najpierw razem z tymi posłami, tam około 20 było od Ziobry, i razem z nimi spiskował, można powiedzieć, pozornie, a potem poszedł i wygadał to wszystko. Zatem jest wiele jego takich podejść, które absolutnie dla mnie nie są do uznania. Jeśli prezydent, który mówi o demokracji, a dał bardzo krótki termin na kampanię wyborczą, że dobrze, żeby było jako najkrótsze. To było dobre dla największych partii typu PO i PiS-u, a nie dla najmniejszych.
Tak, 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 tak. No bo trudno było nawet głosy zebrać, tak, podpisy.
Tak, nawet zebrać. Tak, w części zebrali, ale to właśnie takie podejście jest dla mnie ogromnie oburzające. Ja bym na miejscu PiS-u już dawno wziął kogoś zupełnie innego, już dawno, bo typu profesora Roszkowskiego, a może Romana Kluskę. Dlaczego Romana Kluskę?
No tak, to jest.
Ten człowiek, ten przedsiębiorca, który został uderzony za to, że dawał na Caritas, że dawał na kościelne różne inicjatywy i za to zniszczono mu, jest znakomitym znawcą gospodarki, prawa i finansów, a to tu jest najwięcej problemów właśnie ciągle.
Tak. Zgoda, zgoda.
No, ostatnio z tym Banasiem dodatkowo.
No właśnie, no właśnie.
No i więc w związku z tym Kluska by się ogromnie przydał. Notabene Kaczyński miał jeden bardzo mądry pomysł, że zaproponował Klusce w 2005 roku za pierwszego rządu, żeby przygotował taki jakby raport, co zrobić, aby odbiurokratyzować Polskę. Kluska zrobił, ale raport został utopiony przez Gilowską liberałką. To też był fatalny pomysł Kaczyńskiego, który nie zna się na ekonomii, na ministra finansów wziął Gilowską, która była liberałką i która powoli tak oskubała ten cały raport Kluski, że zostało z niego bardzo niewiele, po prostu prawie nic, ale oskubała w interesie lobby biurokratycznego.
Na ministra finansów, fatalny, tak. No ale ona chyba była też w Unii Wolności, czy gdzieś.
Ona była w Platformie, tak, i była w Unii Wolności, tak, no, tak, był.
No tak jak prezydent. No prezydent też był, chyba mając 30 lat też w Unii, nie wiem, czy Wolności, czy Demokratycznej, w tej Unii Wolności, tak, no to przepraszam.
W Unii Wolności i to w najgorszym okresie, kiedy tam miała, pamiętam wtedy przewodniczącym był Frasyniuk, czy kto jeszcze, ale w każdym razie była to partia agresywnie antypolska i antypatriotyczna.
No i konsekwencją jest też PO, no to jest to samo.
Dlatego. No i konsekwencją jest to, że wokół Dudy, w jego całym tym sztabie wielkim, tam jest bardzo dużo osób, w tym u prezydenta, w kancelarii prezydenta, jest bardzo wiele osób z Unii Wolności. Na przykład o orderach decyduje ktoś, kto był w najradykalniejszym lewackim odłamie jeszcze Unii Demokratycznej, pisał o tym, mówił o tym, przepraszam, no, znakomity publicysta, on nagle coś na G, jak się on nazywa, nasz znany.
No. Gieysztor?
Nie, to jeszcze, ale
A publicysta.
publicysta, który bardzo często występuje, nagle mam taki zanik, wszystko prosto serce, ale w każdym razie był tam bardzo ostro, bardzo wiele osób atakowało za to Dudę i mówię, gdyby wzięto wcześniej, tym pomyślano i wzięto albo profesora Ruszkowskiego, albo innego z profesorów, albo Romana Kluskę, który byłby szczególnie potrzebny na taki przedsiębiorcę.
Tak. No, to byłby świetny ekonomista, zadbałby, wtedy wiedziałby, jakie ustawy popierać.
I przy tym przedsiębiorcom należy się szczególna ochrona. Oni w Polsce nie są zapisu też pod jakąkolwiek opieką. W przeciwieństwie do Węgier, gdzie właśnie krajowi przedsiębiorcy są tak, obniżono im podatek do 10%.
Wspierają premiera.
W Polsce natomiast jedną z przyczyn porażki, tego stracenia wielu głosów przez PiS-u było to obiecanie minimalnej płacy, takie już na wyrost, najpierw 3000, 4000, co godziło w kolei przedsiębiorców, bo to nie jest tak łatwo wysupłać 4000, tak, nie ten.
Zgoda, tak.
No i w rezultacie znaczna część przedsiębiorców była rozżalona na PiS, to też przyczyniło.
No ale jeżeli zarobki mają być jakieś tam 4000, no to też uderzy w pracodawców, to nie będzie takie proste.
No właśnie to uderzało w pracodawców i właśnie przedsiębiorców i tu były właśnie największe niepokoje.
No właśnie, także to wszystko...
Teraz PiS płaci za nierozliczenia do końca różnych rzeczy, za nieśmiałość w tych sprawach, za nie zaatakowanie, za niezaatakowanie w ogóle tych mediów obcych. Przerażono się, gdy przy TV...
No przecież media obce mają przewagę u nas, no i...
No tak, ale jaką ogromną Niemcy właściwie w terenowej prasie wszędzie.
Ale Narodowy Bank Polski też wspiera to, bo kiedyś myśmy występowali w sprawie, bo bank daje takie logo, chcieliśmy na portalu prawy.pl i w mojej rodzinie prezentować sprawy związane z bankowością i wtedy jest logo. To nam odrzucono to, a obce te dostały podmioty kasę.
No, a obcy Bank Morgana dostał 20 milionów złotych na zagospodarowanie. Tak bogaty bank w Polsce.
No i po co u nas Banku Morgana? Po co?
A miała być walka z bankami, z przewagą banku.
Tak, tak, tak. Proszę, proszę bardzo.
Przypomnę, że na Węgrzech premier Orban nazwał te banki zagraniczne hienami. Tam od razu zrobiono dla frankowiczów korzystnie w ciągu kilku miesięcy, bo rodowici Węgrzy, więc na rzecz. A u nas trwało to tak długo, jeszcze trwa dopiero wyrok Trybunału z Luksemburga.
No dopiero teraz, tak. Tak, a nie od nas. Panie profesorze, czyli rozumiem, że to nie jest jeszcze takie jasne, że może prezydent Duda mieć reelekcję.
Wcale nie jest, bo tym bardziej, to znaczy już na pewno raczej nie Tusk, tak sądzę, bo by to, ale na przykład może na zasadzie, że kobieta mogą tą Kidawę Bońską, że jeszcze ten, może Kamysz tu jest ten, w każdym razie prezydent, dlaczego prezydent może mieć problemy?
Wcale nie jest pewne. No tak, ale... Tak, tak, no może.
Prezydent zniechęcił do siebie na przykład kresowiaków, zniechęcił i to bardzo mocno, ponieważ ciągle popierał skrajnie proukraińską politykę, która, jak teraz wiemy, była fatalna i Poroszenko przegrał, on tam dostał chyba procent głosu maksymalnie. I po co było stawiać na Poroszenkę?
No i była probanderowska, no i tyle, tak.
Polityka probanderowska, stawianie pomników Banderze i Szuchewiczowi, innemu ludobójcy.
Tak.
Poza tym to, co wyrabiał Wiatrowicz, czyli Władimir Wiatrowicz, prezes ukraińskiego IPN-u, wstrzymując ekshumację Polaków, to co więcej, za Poroszenki doszło do tej rzeczy ogromnie korzystnej dla nas, a mianowicie przesunięcia wpływów banderyzmu z Ukrainy Zachodniej, czyli naszych dawnych Kresów, lwowskie, stanisławowskie i tak dalej, także do centrum, które niegdyś było wolne od banderyzmu, podobnie jak Ukraina Wschodnia, gdzieś z 11 milionów Rosjan.
Zgoda.
Jaki skutek tego? No, w rezultacie, Duda to popierał i był poza tym skrajnie prożydowski.
Czyli jedna rzecz, powiedzmy, współpraca z Ameryką musi być, ale nie, żeby skrajnie Żydów, takich, którzy są antypolakami. No i też Ukraino-banderowców. No to jest tak, czyli...
No i właśnie dał poza tym Szewachowi Weissowi order Orła Białego, a Szewach Weiss ciągle popiera roszczenia. Był przeciw Morawieckiemu, ten powiedział, że byli też żydowscy kolaboranci. Szewach Weiss jest to taki bardzo zręczny krętacz. W każdym razie kiedyś atakował nawet prymasa Glempa i danie mu akurat orderu Orła Białego, kiedy orderu Orła Białego nie mają propolscy Żydzi, ci zmarli jak Marian Hemar, wspaniały patriota polski, no raczej nazwijmy go wręcz Polakiem żydowskiego pochodzenia, bo on czuł się, były oczywiście te dwie nacje w nim połączone, ale absolutnie występował w obronie Polaków.
A no właśnie, takim powinno się dawać.
Inny to pod tym względem taki też Marian Grydzewski, naczelny Wiadomości Londyńskich, ogromnie patriotycznych, prokatolickich, nigdy nie dostał tego. Dora Katznelson nie dostała w ogóle żadnego odznaczenia państwowego, nie tam orderu, żadnego, nawet po śmierci, a była to taka, był to, można powiedzieć, Jankiel spódnicy.
No i, a oni mówiąc o tych, którzy naprawdę bronią interesów polskich. Jak Finkelstein.
No właśnie.
Norman Finkelstein.
No tych, którzy są wdzięczni Polakom, którzy bronili ich.
Norman Finkelstein zrobił więcej dla obrony interesów polskich przed roszczeniami żydowskimi niż wszyscy polscy politycy razem wzięci.
O, no proszę. Panie profesorze, cieszę się z obecności.
Ta jego książka. Ale nie zakończę jeszcze tego.
Myślę, że w następnym odcinku następne rzeczy poruszymy. I myślę, że ważne rzeczy przedstawiliśmy. Sprawa Michnika, który nadzoruje Gazecie Wyborczej, która wiemy, jak szkaluje polskość. No i tutaj też u prezydenta to, że nie dba o tych, którzy służą Polsce. Dziękuję naszym Państwa. Moim gościem był pan profesor Robert Jerzy Nowak. Dziękuję, panie profesorze.